Odcinku rodzinka, zwariowana rodzinka i grzmot. Jedziemy do naszego prywatnego camper parku, <clears throat> żeby zdjąć pokrowiec z naszego kamperka. Mimo że to jeszcze luty, ale mamy niedługo przegląd. Tak wypada akurat i musimy go niestety uruchomić. Dobrze, że nie ma śniegu. A jutro zrobimy jakiś przepał i jazdę próbną. Jutro albo w niedzielę. Gdzieś niedaleko sobie pojedziemy i przetestujemy, jakie problemy wyszły po zimie. Miejmy nadzieję, że nie będzie żadnych. Chociaż podejrzewam, że trzeba będzie naładować akumulator, zanim go odpalimy, bo stoi już długo.
Okej.
To jest właśnie nasz kamperek opatulony. Będziemy ściągać pokrowiec. <clears throat> Córka będzie nagrywać, ale niecenzuralne słowa będziemy musieli niestety wypikać, bo na pewno dużo ich padnie przy ściąganiu tego pokrowca, bo to nie jest wcale łatwe. Najlepiej byłoby...
Pierwsze rozpakowanie.
Tak, pierwsze rozpakowanie. Na pewno będzie łatwiejsze, niżeli było zapakowanie.
Rozpakowujemy go jak prezent.
O, sięgasz tam, dobra, sięgasz.
Rozpakowujemy go jak prezent. Tu jest dodatkowa gumeczka, niezawodna, żeby wiatr nie porywał. Tutaj bardzo mocno wieje. Na tej górce. Żeby wiatr nam nie porwał pokrowca.
I tak w tym roku nastąpiły zniszczenia.
No i tak pierwsze zniszczenia, tak, od stopki, podnóżka, podarty, ostre krawędzie. Musimy to coś pokombinować na przyszły rok. A z drugiej strony od wydechu.
Super. Teraz styropian będzie u sąsiada.
O, jak się zaczepiło, stój.
Nie.
Tak.
Teraz trzeba go położyć dachem do spodu.
O!
To jest taki trochę, to
Eee.
ja mam drabinkę.
No nic. Zrobimy tak, jak mówiłam. Odwrócimy go dachem i poskładamy go. Czekaj, czekaj. No dobrze, wiatr nam trochę pomoże. Tak? Masz róg?
Nie?
Nie tam. Tu, tu, tu. W tą stronę.
Nie, nie, to jest...
Za to łap. Za to. Za ten materiał tak.
Ale to nie jest róg, jest.
Paweł, ale róg na dachu.
Róg jest tu dopiero.
Na dachu. Na dachu.
Styropian z dachu zlatuje, jak widać. Jest to zrobione. Kamperek ukryty. A ja wracam nagrywać rodzinę.
Jest! Mamy to.
Aha, bo to fragment.
Dobra, trzymajcie go, a ja zawinę tutaj. Ale lodu jest w tym. Ja nie wiem, czy nie weźmiemy go do domu na balkon i nie wysuszymy go na balkonie. Dobra, mamy. Jak weźmiemy...
I co teraz?
Teraz składamy na pół. Może być.
O, dziura jest na dachu, czy co to jest? Tam dziura
Lód chyba.
Nie, dziura jest.
Gdzie? A to nie jest dach.
Chyba jest dziura. Bok.
Bok.
A, to jest to od tych stopek.
O cholera.
To tak nisko?
Nie, to będzie coś innego. Szybko, póki wiatru nie ma. Ale ten lód jest
To jeszcze raz na pół?
Nie.
Czy już tylko tak?
Tak, i potem na balkonie mi będzie lepiej go rozłożyć.
Ja nie wiem, czy powietrze wygonimy z niego.
No to i tak w domu, mówię ci, musimy go rozłożyć.
<laughs> Żeby się do auta zmieściło, jak go zwinął tak luźno.
Auto ma duże. Czekaj, czekaj, czekaj!
O rany.
No daj,
No to zobaczymy. Uwaga, błocko tu weszło.
witajcie, witajcie, witajcie.
To nawet coś gorszego niż błoto.
Błoto.
Wygląda jak kupa. <laughs> Na palcu.
Ej, a co tu się zaczęło?
No to próba generalna. Napięcie jest 11,8 V. <laughs> Może być różnie. Oczywiście schodek. Zagrzeję świecę z dwa razy, bo on pewnie będzie miał bardzo ciężko. Dobra, opcja. Po kontrolkach widzę, że jakoś tak marnie świecą, więc może być kicha. Uwaga. <laughs>
Trup.
Niestety akumulator, jak włączyłem rozrusznik, spada do 6 V, więc kicha.
Operacja się nie powiodła.
Świetle żarowe grzeje, to 7 V ma ledwie. Więc pojeżdżone na razie. <clears throat> Będziemy ładować baterię. Niestety zgodnie z oczekiwaniami bateria umarła. Tu mamy taki dziadowski prostownik bardziej do motocykla niż do dużego akumulatora, ale nie mamy wyjścia. Musimy się poratować tym. Pyk.
Dobra, też.
Pyk. Prąd w przedłużaczu już jest, żeby mi nie zabiło, bo trochę został brudny przez jesienne eskapady. Może tędy na skróty pójdziemy. To jest taki nasz prywatny camper park i zapraszamy tutaj prawie za darmożkę. Piękne miejsce w górach.
Znaleziona.
Co się znalazło?
Plantekę znalazłam.
Ciekawe, czy ją myszki nie sfiltrowały na siebie. Mamy całe 4 ampery, więc z tydzień ładowania, żeby zapalił. <laughs> Przewody cieniutkie takie. Może jako rozruchowy by zadziałał. Ja się zastanawiam, mam szelki w samochodzie, może bym go od szelek odstrzelił.
I co wtedy, jak akumulator nie naładowany?
No to on się trochę podładuje. Ja go tak czy siak będę ładował. To tak, to on tutaj ma, to jest minus, bo to jest tak. A plusowa klema aż tam, o jest. A, daje ognia, znaczy się, że coś ładuje. Yeah. Może to nie 4, tylko 400 amper jest. <laughs>
Nie.
Sprawdzimy, czy olej jeszcze jest. Tu jest szabeleczka. Silnik maksymalna moc 1.9 turbo diesel. Pełny stan oleju, chociaż trochę krzywo stoi, ale ważne, że jest. Gdzieś tam w lecie był zmieniany, więc do lata może do turla. Trochę gorzej z rozrządem, ale żaden włoski małpiszon, poprzedni właściciel nie poraczył się na jakąś karteczkę. Nie pofatygował się z karteczką, czy był w ogóle robiony rozrząd, czy nie. Podejrzewam, że nie. Przebieg jest niewielki, bo niecałe 100 tysięcy. Nawet nie. On ma coś koło 90 tysięcy, no nieważne. Być może oryginalnie, bo tak wygląda. Ale czy rozrząd był dotykany? Szczerze mówiąc wątpię. Wyglądał pasek bardzo ładnie, jak zaglądałem do niego.
No ale wygląd, a wiek to dwie różne rzeczy. To podchodzimy. Robimy próbę numer 2. Po 20 minutach ładowania mniej więcej. Gigantycznie mocnym prostownikiem, aż 4-amperowym. <laughs> Aż się boję, żeby baterii nie rozdarło taka moc.
13 V.
13 V, bo ładuje się. Ja nie wiem, czy z prostownikiem mogę próbować, ale najwyżej spalę prostownik. Oj tam. Takie małe co nieco.
10, 9.
9 V już spadło na świecach żarowych, no to niezły stosunek. Jeszcze raz go tu dziabniemy. Świece.
No 9,5 około.
Ciekawe. Ciekawe.
O, spada. 8.
Mama, bądź gotowa, żeby odpiąć klemę.
7.
<laughs> Ani nawet nie pyknął. Chyba wezmę szelki. Jednak na szelkach go odstrzelimy, nie?
No.
A, bo co będziemy się... Ten prostownik to taka moc.
Tego akumulatora.
Nie chcę wyciągać akumulatora, dlatego że strasznie ciasno tam jakoś.
Pierwsze plus, potem minus. Strasznie źle jest.
Znaczy źle to jest BMW. To jest słabo, ale...
Pierwsze się plus, potem minus, potem minus, czy pierwsze minus, potem plus?
Witajcie ponownie. Kamperek się ładuje. Pokażę naszą traweczkę. Tutaj fura idzie. Wiatr wieje, więc może mnie być nie słychać. Dobrze. Tam mamy domek letniskowy. Żona sobie tam dziubie w krzaczkach już, w jakiejś ziemi. W krzaczkach, coś źle powiedziałem. Tam jest nasza przyczepa pod wiatą. Mamy piękną okolicę. Kamerka tego nie odzwierciedla, ale tu są naprawdę wysokie górki, fajne. Las sąsiada. Zachodzące słońce tam, z tamtej strony, jak jest piękna pogoda, to widać Tatry, ale to aż daleko i to musi być super pogoda. A tam mamy letnisko naszego sąsiada z Rzeszowa. A my w międzyczasie idziemy zobaczyć w krzaki. Właściwie nawet nie w las, tylko bardziej w lasek. Krzaczki. Czy nie ma poroża jelenia. Bo tutaj, ja pokażę jeszcze raz gdzie. W tych krzaczorach, właśnie w tych krzaczorach, czyli taki lasek młody, samosiejka chyba. Ostatnio jak żona zamykała bramę, ryczał skurczybyk. Prawdopodobnie jeleń, ale łaził tutaj, bo są ślady. Idziemy zobaczyć, czy nie wrzucił poroża, bo to teraz sezon jest na poroże. Ja nigdy nie znalazłem i pewnie nie znajdę, ale co nam szkodzi się przejść, mamy czas. Mało tego, ostatnia wiadomość była taka, że w okolicy nie dalej niż 10 km stąd, może mniej nawet w linii prostej, był niedźwiedź.
Ja się spodziewałem, że prędzej czy później niedźwiedzie tu do nas dotrą. No i dotarły. Więc to, co się darło w tych krzoczorach, to kto wie, kto wie, może to był niedźwiedź. Idę, szukam tropów, bo to jest taka poprzewracana, już nie ma śniegu. Jak był śnieg, to było fajnie widać wielkie kopyta, jak końskie niemalże. A teraz widać tą ściółkę taką poharataną, poprzewracaną. Nie wiem, jakie to stare ślady, bo po śniegu można było ocenić, czy to są ślady świeże, dzisiejsze, wczorajsze. Jeszcze jakieś kubki były. A teraz po takiej ściółce wzruszonej trudno powiedzieć, czy to jest pozostałość jeszcze jesienna, czy to świeże. Także idziemy połazić po tych krzoczorach, po tym lasku. Tutaj tak nawiasem mówiąc, z córką sobie pozwalamy trochę krosami jeździć, bo to las prywatny, pozwoleństwo od sąsiada mamy. Więc czasami tutaj przyszalejemy motorkami, ale dzisiaj jest zbyt zimno, żeby się bawić, <clears throat> bo by nam pyski zmarzły w 5 sekund. Więc idziemy się przejść. Do usłyszenia za jakiś czas, jeśli coś znajdziemy. O, jesteśmy ponownie i tutaj mamy ślady dość głębokie odbite w ściółce. Ścieżkę zrobiły te zwierzęta. Tutaj sobie chodzą po tej dżungli, nieużytkach i po prostu o, tutaj są ślady, chociaż nie wiem, czy akurat jelenia, nie wiem, czy będzie jakieś zbliżenie, jakieś głębokie te dziurka. Kamerka tego nie odzwierciedla wielkości tych śladów, ale nie wygląda to na sarnę. Sarenka ma bardzo delikatne te kopytka i jak tak się to nazywa, kopytka, nie wiem, może źle się wyrażam. O, główienka, są ślady, ale to stare. Proszę bardzo, można spróbować. Chcesz spróbować?
Nie, podziękuję.
<clears throat> Jak to się nazywa?
Bobki.
<laughs> Nie, ale są takie kulki w czekoladzie podobne. Ła.
No Nesquiki.
Nesquiki, no nie wiem, nieważne, jakieś takie są słodkie kuleczki, bardzo podobne. Można by kogoś zrobić w bambuko i nazbierać takich zamrożonych.
O, to też.
<laughs> Ślady są. Jest tam taka oranina. Takie jakieś nie, właściwie ktoś to, nie wiadomo jak to nazwać, łąka, pole orne. Nic tu chyba nie rośnie tak naprawdę, tylko ktoś to tak uprawia dla frajdy, dla dotacji może. Liczyłem na to, że <clears throat> może taki jelonek, jak sobie tu łazi i go wkurzają rogi, poroże, to sobie to strąci na tej łące i zostawi dla mnie. A świnia jest na drugi raz, jak nie zostawi, a łazi koło mojej działki, to
To już drugi sezon szukania.
zrobię mu niespodziankę, wykopię dołek i połamię sobie i go zjem potem. <laughs> Za karę, że mi nie zostawił poroży.
O, tutaj są też gówienka. Jeszcze zaśnieżone, czyli chłodzone kuleczki. Wchodzimy teraz w <clears throat> większe krzaczory, bo wiem, że one tutaj mają legowiska, bo już tu chodziłem kiedyś. Ale oprócz główienek, legowisk, śladów, nic więcej nie znalazłem. Nawet grzybów tu za wiele nie było w tym miejscu. I grzyby to są, ale z drugiej strony, w tym prawdziwym lesie. Chociaż znając życie, to jelonki, to jest jakiś coś, ślad. Jelonki jakoś tak nie szczególnie lubią chodzić w głębokim lesie. One właśnie bardziej tymi krzoczorami, wąwozami, paryjami. Tam jest taka gigantyczny wąwóz. Na dole płynie fajny potoczek. Ale żeby tam wejść, to trzeba zjechać na tyłku, a do góry się spinać na kolanach niestety, bo jest taki pion. Fajnie, jak ktoś lubi taki ekstrem, to zapraszam. Tutaj jest obtarte drzewo. Nie teraz, ale kiedyś. Prawdopodobnie przez jakiegoś właśnie rogacza, może sarenkę, bo to jest jodełka młoda. O. I tutaj wycierał się, bo go swędziało. Także one tutaj sobie przebywają. O, tutaj jest kolejny ślad z wycierania. No bo nie sądzę, że to jest naturalne jakieś takie zużycie krzaczora. Może, no nie wiem, może się mylę, ale <clears throat>
O, złamane, ale też takie poobdzierane.
tak mnie uczyli, że takie ślady zostawiają rogacze. Niekoniecznie jeleń, ale jakikolwiek inny rogacz. Także idziemy.
Bardziej podrapanych drzewek.
Czasem zadziwiało nas, jak chodziliśmy jeszcze w zimie po tropach jelenia, po śniegu, wyraźnych jelenia, nie sarny, bo były bardzo duże te kopyta odciśnięte. To nas zadziwiało, że, bo to naprawdę jelenie są duże. Ja jestem wysoki, córka jest wysoka, ale nieraz to przechodziło przez te ślady, tropy, przez takie krzaczory, przez taki gąszcz, że się zastanawiam, jakim cudem on tam w ogóle przeszedł przez to. A zwłaszcza jeśli miał poroże, nie? No bo łania, okej, dobra, tyłem może przeszło. <laughs> Ale jeleń z rogami wielkimi, nie wiem, jak to robi. Czy tak forsuje na siłę takie różne gąszcza. Także idziemy, szukamy. Na razie nic ciekawego nie ma. Oprócz śmietnika tam gdzieniegdzie. Nie wiem, co ludzie mieli za banie, wyrzucając po prostu mnóstwo szkła do lasu. To dawni mieszkańcy okolic. Tutaj są akurat nie pojedyncze sztuki, butelki w miarę współczesne, więc jakiś grzybiarz sobie pewnie walnął jakiegoś browarka i wyrzucił butelkę elegancko, nie? Co będzie odnosił do domu, jak można wyrzucić w lesie.
Ale są takie składowiska gdzieniegdzie, że jest mnóstwo śmieci. I przeraża mnie to normalnie masakra. <clears throat> Jak można być takim świnią? Bardzo możliwe nawet, że do własnego lasu to wyrzucają, bo to może był ich las kiedyś, własność. Całe hałdy szkła, słoiki, butelki, inne tam cuda. Ja bym to przynajmniej zakopał u siebie na podwórku, jakby mnie już to denerwowało, a nie wyrzucił do lasu. O, tu jest właśnie fragment tego wąwozu bardziej odkryty. Takie osuwiska. Tam na dole się ślini potoczek. Teraz mało wody, bo śnieg już się stopił. Więc coś tam jest, ale niewiele. Po deszczach to tutaj jest spektakularnie, bo jest dużo wody, szum. No i taki brzeg na drugiej stronie dosyć stromy. I też te jelenie przeskakują tutaj przez te wąwozy na drugą stronę. I też sobie tak po cichu liczyłem, że skacząc z takiego <clears throat> przez taki rów, powiedzmy, wiadomo, że nie skacze tutaj w połowie, tylko gdzieś tam na dole, ale przeskakując, że z tego tąpnięcia po prostu to poroże mu odpadnie. Tam widać ścieżkę na drugiej stronie, właśnie tam sobie pyk, pyk, pyk do góry i wychodzą na wierzchołek, ale poroża nie widzę. Albo ktoś zawinął już wcześniej przede mną, ja mam takie szczęście właśnie. Albo po prostu jeszcze nosi na dyni i nie zrzucił. Zaniesie gdzie indziej, cholernik. Na razie się rozłączam, bo nic ciekawego nie ma. Połączymy się, może coś znajdę. Łączę się na chwilkę ponownie, żeby właśnie pokazać, o co mi chodziło. Takie składowiska butelek. To akurat po alkoholu.
Patrz, tam jest następne.
Tylko troszeczkę dalej właśnie córka pokazuje następne składowisko. To ci ludzie mieli w dyni, żeby tak wyrzucać po prostu do lasu takiej ilości szkła. Butelek. To, że chleją, to swoją drogą, ale żeby aż taki bajzel robić w lesie, nieważne czy swoim, czy cudzym. Proszę, tu kolejne. Normalnie. Trochę liście przykryły, już nie widać.
Jeszcze na drodze legowisk.
Masakra.
Na drodze ich legowisk, no to tym bardziej.
Tak. Piękny las, a taki chlew. A ja idę obejrzeć teraz tutaj, zauważyłem właśnie obok drzewo, stare drzewo, suche. Tutaj są legowiska zwierząt przy tych butelkach, bo są takie, ściółka jest zniszczona. Znaczy zniszczona, jakaś taka odkryta. Legowisko grzebały za czymś. Ale tu jest ciekawostka, to chyba dzięcioł tak napierdzielał. Myślałem, że to jeleń tutaj sobie skrobał. A proszę zobaczcie, jakie zmasakrowane drzewo. Zdziurawione przez dzięcioła chyba. A raczej na pewno. Jak storturował jakiegoś suchara. Nie wiem, co to za drzewo, jakieś dziadostwo. Ale robali pewnie w nim jest mnóstwo, bo sczesany bardzo.
No to idziemy dalej ścieżką w krzakach. Potem wyjdziemy na łąkę, nie będziemy dużo łazić, bo <clears throat> trochę mnie wkurzył ten jeleń, bo jak nie znajduję rogów na pierwszych 100 metrach, to już jestem zły na niego. Ostatni raz mi się tu będzie szwendał. Jak nic nie zostawia w zamian. Proszę?
Trafiłam na takiego dziwnego grzyba, który był takim garnuszkiem jakby, a w środku miał takie czerwone całe wnętrze.
A, bo to są te, to się jakoś nazywało, amerykański jakiś tam grzyb, czy kanadyjski, coś takiego.
Nie wiem, co to jest, nie znam go.
To taka nowość w naszym lesie. Akurat w tych krzaczorach jest pełno tego. Nie pamiętam, jak się to nazywało. Zgnile z Ameryki? Nie, zgnile to nie to. Jakaś taka głupia nazwa była tego grzyba, nie przypomnę sobie. Ale czerwone takie dziwne grzyby. I się tu strasznie
A, pamiętam.
Chyba im sprzyja klimat tutaj.
Możemy wkleić zdjęcie z drona, jak lataliśmy.
O może. Bo ja gdzieś te grzyby sfotografowałem kiedyś. No bo tu rosną fajne kozaki czerwone. Prawdziwki. No i te dziwolągi amerykańskie. Takie dziwolągi jak Trump. <clears throat> Troszkę mu tam na dekiel bije. No cóż, tu jest tyle chrustu, tyle wiatrołomów tych młodych drzew. O, tutaj kolejne drzewo sczesane przez dzięcioła chyba. No nawet nie chyba, tylko na 100% uschnięte. A jest tak dużo wiatrołomów, które są podobne. Wszystko jest podobne do poroża. Także jakieś takie patrzenie gdzieś w dal, że może gdzieś tam te rogi w krzakach leżą, no niestety <laughs> może być złudne, bo tu są patyki takie bardzo, bardzo podobne do poroży.
On tam zobaczył drewno.
Widzę, że sąsiad tak naciął tu sucharów, powycinał trochę drzewa. Dobrze zrobił, bo mi się do kominka drzewo kończy, więc trzeba będzie się wybrać. <laughs> To zabierać mu troszkę. Dzięki sąsiad, że mi zaciąłeś, bo nie miałem ochoty pójść. Co tu mamy? To jest pogorzelisko po wycince, ale rogów nie ma.
Ale ślady są.
Ślady
I się człowiek zachował.
są, no ale cóż z tego. <clears throat> Ślady nic nam nie dają. On tu łazi, my to o tym wiemy, że łazi tędy, bo go raz, że widzieliśmy niejednokrotnie,
Tędy by miał przejść jeleń, który ma takie łapy, o takie.
a dwa, że drze pajuchy bardzo często, jak tu w tych krzakach jest.
O, to tu. To jest drugi jeleń.
I to niekoniecznie na... O, <laughs> tutaj jakieś gryzonie się chyba dobrały tym razem, raczej nie dzięcioł, tylko jakieś... No i proszę, jesteśmy w krzakach dalej, szukamy poroży i jest tutaj legowisko jakieś.
Ja nie patrzę się do
Rozgrzebana ściółka, proszę zobaczcie sobie.
Ale oczywiście poroża nie ma, ale było tu kopane. Że to będzie widać z bliska.
O, ale bagnisko.
Nie wiem, szukały jakieś... Są same brzozy właściwie, jakieś takie bardziej chwasty niż drzewa. Więc nie wiem, co tu można było szukać w tej ściółce. Chyba jakieś robactwo albo co. <clears throat> Bo owoców tu raczej nie było. Żadnych. To są ślady głębokie. Kopytka. Odbite głęboko. Zaraz wydostaniemy się na polankę, na łąkę. O, jakie głębokie ślady. Zapadliska. Ale wygląda mi to, że bardziej sarenki niżeli jeleń, bo jeleń ma jednak te kopyciora dużo większe. Zaraz się wydostaniemy na łąkę i zobaczymy, czy tam czegoś ciekawego nie widać. Widoczna, jeszcze taka ośnieżona, zmrożona. To jest ujeżdżone przez nas, a bardziej przez córkę na krosie. Ona tam robi rundy i ją dookoła tej łąki, tam, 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 tam daleko. Tam widać nasz domek letniskowy, naszego kampera, tam jest nasza działka ogólnie. Piękne tam z tyłu widoki. Tu by pasowało puścić dronka, ale na razie taka pogoda wietrzysta, więc nie bardzo. No i cóż, idziemy przez łąkę, Amelka.
No idziemy.
Kosimy tutaj przez połowę. Jak nie będzie tu poroża, to wracam zły, bo kamper nie odpalił, akumulator wysiadł, ładuje się, co prawda. Ja go tam odpalę w razie czego strzelek, bo nie wytrzymam, żebym go nie odstrzelił teraz.
O,
Gówienko, tak? I po prostu uruchomię tego kampera choćby na chwilę, bo dzisiaj jest piątek.
o, bokiem latane. To musi być piękna w
A w niedzielę, jeśli będzie pogoda, to chcemy wyjechać na taki krótki, jednodniowy wypad, ale żeby go troszkę ruszyć.
I z tego też będzie odcinek.
I z tego też będzie odcinek, oczywiście. Wejdziemy chyba do Wapiennego albo do Folusza. Może się wskrobiemy na jakąś górkę, jeśli pozwolą warunki na to. Chociaż warunki niby są zawsze, ale czy chęć będzie. Jakiś taki zimowy zastój. <laughs> I cóż. I po prostu musimy go właśnie uruchomić, musimy kampera, dlatego że 14 bodajże lutego musimy pojechać na przegląd techniczny.
Ferie się zaczynają.
Ferie się zaczynają, no zimowiska raczej nie będzie na feriach, bo no chyba, że się coś tam zmieni pogoda, bo było fajnie ciepło, teraz znowu jest chłodno. Potem ma być znowuż niby ciepło, więc nie wiadomo. Podkarpacie ma ferie bardzo późno, więc praktycznie na wiosnę są pokrzywdzeni, bo nie dość, że tej zimy prawie nie było, to jeszcze ferie mają jako ostatni. I <laughs> właściwie no, nie wiadomo co robić, ani to wiosna, ani zima.
Ale tylko
O, jakie piękne kopyto jelenia. Ślad. O, takie bydle. Możesz położyć dłoń koło tego dla porównania. Dłoń jest duża. No to podchodzimy. Robimy próbę numer 2. Po 20 minutach ładowania mniej więcej. Gigantycznie mocnym prostownikiem, aż 4-amperowym. <laughs> Aż się boję, żeby baterii nie rozdarło, taka moc.
13 V.
13 V, bo ładuje się. Ja nie wiem, czy z prostownikiem mogę próbować, ale najwyżej spalę prostownik. Oj tam. Takie małe co nieco.
10, 9.
9 V już spadło na świecach żarowych, no to niezły stosunek. Jeszcze raz go tu dziabniemy. Świece.
No 9,5 około.
Ciekawe. Ciekawe.
O, spada. 8.
Mama, bądź gotowa, żeby odpiąć klemę.
7.
<laughs> Ani nawet nie pyknął. Chyba wezmę szelki. Jednak na szelkach go odstrzelimy, nie?
No.
A, bo co będziemy się... Ten prostownik to taka moc. Nie chcę wyciągać akumulatora, dlatego że strasznie ciasno tam jakoś.
Pierwsze plus, potem minus. Strasznie źle jest.
Znaczy źle to jest BMW.
Pierwsze się podpina, potem minus, czy pierwsze minus, potem plus?
To jest słabo, ale